Okej, witam Was. Bardzo fajnie, że przyszliście. Ilu z Was było na wcześniejszej prezentacji Wojtka Kalicińskiego? Okej, bardzo spora grupa. Przepraszam, jeszcze nie wiem, jak to działa do końca. Także postaram się jakoś dostosować do tego, że już znacie te podstawy i mam nadzieję, że moja prezentacja jest troszeczkę bardziej zaawansowana i pozwoli Wam tworzyć w zasadzie już aplikację. Pokażę Wam te building blocks, z których możecie już tworzyć swoją aplikację, przyspieszyć ten proces tworzenia aplikacji. Jeszcze na początek ja nazywam się Michał Tajchert. Na co dzień jestem Android developerem w Polidei. Działam również po godzinach w warszawskim GDG, czyli Google Developers Group. Ale przede wszystkim to, co mnie tutaj sprowadza, to jest bycie po prostu gadżeciarzem i jestem bardzo szczęśliwy, że mogę się z wami podzielić wiedzą, którą na co dzień wykorzystuję. A teraz cofnijmy się 2 lata temu, w zasadzie 2,5 roku temu, tak mniej więcej do roku 2000. A jeszcze tak słowem wstępu, to są 2-3 slajdy, jeśli ktoś nie wie, czym jest Android Wear na przykład. Cofnijmy się właśnie do 2012, to jest wstęp do smartwatch. Rynek żąda czegoś, co jest wearable. Producenci chcą zrobić coś, co jest wearable i w zasadzie smartwatche to jest to miejsce, gdzie te potrzeby się spotykają, ponieważ to jest najprostsze dla producentów do zrobienia, a jednocześnie najmniej kontrowersyjne dla użytkowników do używania tak na co dzień. To nie są Google Glassy, które mamy na twarzy i to jest, powiedzmy, kontrowersyjne. Powstaje kilkadziesiąt modeli i to nie jest dobre i dla użytkowników, i dla nas programistów, ponieważ dla użytkowników nie jest dobre z tego powodu, że rynek jest strasznie podzielony, nie mamy jakby jednego sklepu z aplikacjami, który ma jakieś sensowne aplikacje, tylko każdy z tych zegarków ma swoje aplikacje, nie są one najczęściej jakieś super, także ograniczona użyteczność dla użytkownika przez to. Ale też taki powód, że mówimy znajomemu, że mamy smartwatcha i to w zasadzie nie oznacza nic, ponieważ znajomy nawet nie wie, jaki interfejs komunikacji jest używany z tym smartwatchem, czy to jest ekran dotykowy, bo niektóre z nich nie mają, czy to są tylko guziki, także ta nazwa jest taka bardzo rozszerzona. I to nie jest też dobre dla nas, producentów, dla deweloperów, ponieważ programowanie aplikacji w momencie, kiedy jedno urządzenie czy jeden model ma 5, 10, 15, maksymalnie może 20% rynku, to jest powiedzmy daleka od tego, co byśmy chcieli robić. I na początku 2014 roku wchodzi, czy jest zapowiedziany Android Wear. Na początku się pojawia jako preview SDK, czyli mamy dostęp do takiego dosłownie preview SDK. Widzimy jakby czego możemy się spodziewać po samym urządzeniu. Dostaliśmy emulator, co jest zupełnie inne od podejścia Google'a na przykład do właśnie Google Glassów, ponieważ tam Google uznało, że jeśli mamy, żeby robić dobre aplikacje na Glassy, musimy mieć ten experience z samego urządzenia. Tutaj poszli zupełnie inną drogą, ponieważ zrobili emulator który możemy włączyć na laptopie, sparować z naszym urządzeniem i używać. I przygotować aplikację zawczasu jakby samej premiery urządzeń. No i samo urządzenie zostało zaprezentowane na Google I/O w tym roku, także i od tego czasu mamy kolejne, kolejne premiery, także tutaj liczba urządzeń się zwiększa. I czym jest w zasadzie Android Wear? To jest przede wszystkim, jeśli tworzymy aplikację na Android Wear, pamiętajmy o tych trzech rzeczach, czyli prostota to jest to, że interfejs tej aplikacji musi być zupełnie, zupełnie inny niż to, co mamy na co dzień na naszym telefonie, czyli nie twórzmy na przykład guzików na jednym ekranie, tylko raczej liczmy się z tym, że cały ekran jest jednym guzikiem, czyli użytkownik nie będzie próbował gdzieś tam wcelować palcem, tylko przepraszam jeszcze. Kontekst to jest to, że aplikacje powinny być aktywne tylko wtedy, jeśli mamy aplikację, która na przykład wyświetla powiadomienia czy działa w tle, to ona powinna być widoczna dla użytkownika tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba, czyli nie róbmy z panelu notyfikacji po prostu listę aplikacji, ponieważ to nie jest to i użytkownicy najczęściej odinstalują naszą aplikację, jeśli zauważą, że ta aplikacja zaśmieca im po prostu tą przestrzeń. No i extension. Nie twórzmy aplikacji na samego Weara, jeśli takie aplikacje już są na telefon, ponieważ na przykład jeśli chcemy stworzyć aplikację notatnik na Android Weara, to nie jest najlepszy pomysł, czyli powinniśmy raczej pomyśleć o tym, że stwórzmy aplikację notatnik na telefon i zróbmy rozszerzenie jej na zegarek, czyli te dane synchronizują się pomiędzy, ponieważ posiadanie aplikacji notatnik na telefonie i notatnik na zegarku, które mają zupełnie inne notatki, to jest ostatnie, co użytkownik by chciał mieć. I w tej chwili mamy tych urządzeń znowu coraz więcej i sprowadza się... Okej, nie wiem, co zrobiłem, ale nie było dobrze. Sprowadza się to znowu do tego momentu w 2012 roku, kiedy mamy coraz więcej i coraz więcej urządzeń i znowu robienie aplikacji, nie róbmy takich angielszczyzny troszeczkę, robienie aplikacji robi się znowu trudniejsze, nieprzyjemne dla nas deweloperów, ponieważ mamy ileś modeli, te modele mają zupełnie różne na przykład rodzaje ekranów, wymiary ekranów i ich układ, ale także mają na przykład dodatkowe rzeczy typu okrąg powiadomień, czy jakiś dostęp do diod, informacji i tak dalej. I to jest to miejsce, gdzie w zasadzie my, deweloperzy Androida... Nie, okej. Nie da się? No okej. Mogę troszeczkę odsunąć. Okej. Może tak będzie troszeczkę lepiej. Czyli to jest to miejsce, gdzie my, deweloperzy Androida, w miarę dobrze się odnajdujemy, ponieważ na co dzień mamy w zasadzie to, że musimy...
musimy brać pod uwagę to, że mamy dziesiątki, setki, tysiące różnych modeli urządzeń i najczęściej wykorzystujemy do tego po prostu różne rodzaje layoutów, czy robiąc same layouty, bierzemy pod uwagę dobrą skalowalność interfejsów i wszystkich ich elementów. I to jest właśnie to, gdzie chciałbym wam troszeczkę się podzielić wiedzą z wami, czyli viewsy, czyli to w zasadzie, co tworzy nam layout. Jeśli to jest definicja, czym jest view z dokumentacji, ale to, co nas interesuje, to to, że w zasadzie to pierwsze zdanie zawiera wszystko, czyli view to jest po prostu building block całego layoutu i to w zasadzie tworzy nasz interfejs. Przechodząc do pierwszego z nich, który spotykamy już na pierwszym przykładzie Android Weara, czyli jeśli stworzymy sobie projekt, to na starcie zobaczymy ten view, on jest domyślnie zaimplementowany i jest jakby troszeczkę tak na siłę nam sugerowany. Wear Views Tab, jego główny ma 3 XML w sobie. To tak wygląda jego główny XML i tutaj mamy odniesienie do dwóch pozostałych, czyli mamy Rect Layout i Round Layout. Dzięki temu możemy w bardzo, bardzo prosty sposób stworzyć zupełnie różny interfejs, zupełnie dwa różne pliki XML-owe layoutów dla urządzeń z okrągłym wyświetlaczem i prostokątnym wyświetlaczem. Też jest ta zaleta, że jeśli dojdą na przykład wyświetlacze w kształcie gwiazdki czy jakiekolwiek inne, to Google może to w miarę łatwo dodać do tego i po prostu wtedy będziemy mieli trzeci atrybut w tym miejscu. Jak to wygląda w praktyce? Wygląda to w praktyce tak, że o, przepraszam, że możemy zdefiniować zupełnie różne layouty. Możemy zrobić rozróżnienie w naszym kodzie, a sprawdzić, czy wygląd jest, czy ekran jest okrągły, czy jest prostokątny i możemy dzięki temu użyć tych dwóch różnych layoutów, ale też możemy na przykład część funkcji dezaktywować albo ukryć zupełnie, także warto to mieć na uwadze, że mamy dobre rozróżnienie i warto z tego korzystać. Ale czy jest idealny, czy jest świetny, taki golden layout, golden view, to jest troszeczkę wątpliwe, ponieważ jeśli mamy aplikację, która używa dużo różnych ekranów, to na każdy z nich mamy trzy layouty, pliki layouts. No i w naszym folderze layouts robi się jeszcze większy bałagan, niż to było do tej pory i nie jest, powiedzmy, to idealne. Ale jest też jeden taki minus troszeczkę na boku, to jest to, że nie możemy tego viewsa używać w watchface'ach, czyli watchface'y teraz są, możemy pisać swoje watchface'y, one są jeszcze nieoficjalne, ma to wyjść oficjalnie w wersji 2.0 SDK, która powinna, liczę, że będzie przed mobilization, ale jeszcze jej nadal nie ma. I Wear Views Tab niestety niedobrze się skaluje w watchface'ie, czyli jeśli chcemy napisać swoją tarczę zegarka, to raczej powinniśmy unikać tego layoutu, raczej view w tym momencie.
A następny layout to jest Box Inset Layout i to jest coś, co jest bardzo, bardzo podobne do poprzedniego, ale jest prostsze w użyciu, ponieważ wystarczy, że weźmiemy nasze elementy layoutu w ten właśnie view i on nam dostosuje to do ekranu, czyli zamiast dociągać cały view do boków ekranu, to on dociągnie rogi do boku ekranu i dzięki temu na ekranie okrągłym nie będzie nam wyjeżdżał zawartość tego layoutu na zewnątrz. Tak to wygląda w praktyce, czyli mamy box inset layout, a w środku niego mamy dopiero element. To trochę jak scroll view czy jakikolwiek inny taki główny layout. Warto tutaj wziąć pod uwagę, że definiujemy w jego dziecku, childzie, layout box all. W tym momencie to definiuje, do których krawędzi ten layout będzie dociągany, czyli w momencie, kiedy all, to po prostu on będzie próbował do wszystkich, będzie brał, że wszystkie krawędzie są przestrzegane, czyli w żadną stronę nie wyjeżdża nam content aplikacji, ale możemy zdefiniować, że na przykład bierzemy pod uwagę tylko lewy i górną krawędź, a w prawo i w dół na przykład ten content może nam troszeczkę się rozjeżdżać, jeśli jest jakaś taka potrzeba. No ale zakładam, że all to jest to, co nas najczęściej interesuje. Kolejny layout to jest Circle Image View. To jest w zasadzie to, że coraz częściej używamy okrągłych obrazków i na Android Wearze to jest tym bardziej widoczne, ponieważ właśnie część zegarków ma okrągły wyświetlacz i wtedy dobrze wygląda po prostu okrągły guzik czy okrągły obrazek. I mamy od razu już przygotowane na to view, możemy sobie zdefiniować jego obwódkę, ramkę też. Tak to wygląda w kodzie. Bardzo prosto, także po prostu definiujemy kolory dokładnie do ramki. A tutaj nie ma w zasadzie żadnego rocket science. A w Android Wearze jest też ta funkcja, że zawsze gest, nie zawsze właśnie, gest z lewej strony do prawej strony przeciągnięcie powoduje nam wyjście z aplikacji czy zamknięcie danego powiadomienia, które mamy w tej chwili. Może się tak zdarzyć, że akurat nasza aplikacja chce wykorzystać ten gest do jakiegoś innego zastosowania, czyli na przykład mamy jakiś, chcemy zrobić sobie przewijanie prawo-lewo, no i jeśli użytkownik nagle zrobi gest od krawędzi w prawo, to nam nagle zamknie aplikację, czyli coś, czego byśmy chcieli nagle uniknąć w takiej sytuacji zaskakującej dla użytkownika. I jest możliwość tego wyłączenia. Wtedy definiujemy po prostu w stylu swipe to dismiss jako false, no ale jednak fajnie dać użytkownikowi możliwość zamknięcia naszej aplikacji od czasu do czasu. I wtedy właśnie przychodzi nam z pomocą dismiss overlay view, który tak sobie definiujemy w naszym layoutie, ale warto go w pewnym momencie wywołać z kodu. Tutaj jest troszeczkę więcej kodu, który nie jest jakby konieczny, ale to jest gesture detector, czyli zapewne to, z czego najczęściej będziecie korzystać z tym layoutem, ponieważ właśnie powoduje to, że na long pressie wyświetla się okienko, które wygląda tak. To jest właśnie ten view, który jest tutaj zdefiniowany, czyli warto go definiować po prostu nad innymi view i on jest po prostu domyślnie niewidoczny. I tutaj mamy już domyślnie przypisaną akcję, że jego kliknięcie na środek powoduje wyjście z aplikacji, a kliknięcie gdzieś tutaj w obręb czy gest swipe z którejś strony powoduje rezygnację z tego wyjścia. Delay Confirmation View to jest coś bardzo podobnego do tego Dismiss Overlay View. I to jest to, co widzimy tutaj z lewej strony, czyli potwierdzenie jakiejś akcji. Na Android Wearze często musimy się liczyć z tym, że użytkownik przez przypadek wybrał na przykład jakąś akcję. Czy jeśli akcja została wprowadzona głosowo, to warto pokazać tekst, który użytkownik teoretycznie powiedział, który wyłapaliśmy i jakby zaczekać chwilę i zapytać użytkownika, czy to jest na pewno to, co on chciał zrobić. Czyli taka dodatkowa pewność, ponieważ powinniśmy się liczyć z tym, że zegarka używamy w jakichś takich sytuacjach, kiedy się spieszymy i mogliśmy coś przez przypadek kliknąć. I to jest tak zdefiniowane w kodzie. Tutaj jest w zasadzie tak jak Circle Image View, ale dodajemy też atrybuty do stanu pressed. Wygląda to tak jak po prawej, nieaktywne. W kodzie dodajemy sobie listenera, delay confirmation listener, możemy go sobie osobno zdefiniować. Dodajemy, tutaj są dwie metody, które on musi implementować wtedy i one się aktywują wtedy, kiedy on timer selected, to jest wtedy, kiedy użytkownik wybierze, że to potwierdzenie powinno się pojawić, czyli mamy jakąś akcję, użytkownik ją aktywuje, wyświetlamy to potwierdzenie tej akcji, to wtedy się uaktywnia ta metoda, czyli wybieramy, że to potwierdzenie powinno być zaznaczone jako kliknięte. I wtedy na koniec tego odliczania, bo dajemy właśnie użytkownikowi jakiś zdefiniowany czas, ile czasu powinno mieć na potwierdzenie tej akcji. I na koniec mamy wywołanie on timer finished i wtedy możemy zrobić już jakby naszą akcję w tym miejscu. A tak to wygląda w praktyce, czyli mamy wypełniający się okrąg dookoła po prostu naszego guzika. Także bardzo łatwe, bardzo czytelne. Grid View Pager, czyli w zasadzie to, co struktura, z której najczęściej będziemy korzystać, jeśli mamy jakieś elementy, które chcemy ułożyć w zasadzie w swój wygląd aplikacji. Także jeśli chcemy zrobić aplikację, która ma więcej ekranów, to zapewne będzie to, z czego skorzystamy.
Implementuje się w wyglądzie bardzo łatwo, w kodzie bardzo podobnie. O, tutaj został mi tło troszeczkę. Także w zasadzie tutaj nie ma jakichś też. Tyle tylko, że warto wziąć pod uwagę to, tutaj jest, zauważcie, to właśnie sprawdzenie, czy zegarek jest okrągły, czy może ma wyświetlacz kwadratowy i zależnie od tego definiujemy różne marginesy. To jest taka mała rada dla Was, że na zegarku okrągłym te marginesy pomiędzy ekranami powinny być minimalnie większe. To taka, myślę, dobra rada do przestrzegania. W praktyce wygląda to w ten sposób, czyli mamy taki ekran, który bardzo dobrze znamy właśnie z tych ekranów powiadomień czy całego interfejsu Android Wear. I myślę, że jeśli tworzymy swoje aplikacje, to też powinniśmy właśnie pamiętać o przestrzeganiu takiego samego schematu jakby zachowań dla użytkownika, czyli jakby powtarzać troszeczkę ten systemowy wygląd. Card fragment, czyli najczęściej będziemy tym właśnie fragmentem wypełniać tą strukturę grid view pagera. Wygląda to, jeśli mamy jeden card fragment, to go uzupełniamy po prostu jak każdy inny fragment, bo możemy go wrzucić do frame layoutu albo właśnie do jakiejś struktury fragmentów. Wygląda to w ten sposób, że na ekranie kwadratowym on zachowa odstępy na dole, a na ekranie okrągłym on się rozciągnie tak, żeby wypełnić, ale też żeby content aplikacji nie naszedł na krawędzie. Domyślnie w card fragmencie możemy zdefiniować tytuł, description i ikonę naszej aplikacji. Możemy też zaimplementować swój zupełnie osobny card frame. Także wtedy mamy dowolność co do jego wyglądu, contentu tego, który jest w środku i ułożenia tego contentu. Tak wygląda card fragment i tutaj w zasadzie tylko tyle, że mamy bottom, ponieważ jest do dołu właśnie dociągany i do dołu przestrzegamy jakby tego marginesu. W kodzie wygląda to tak w zasadzie jak każdy fragment. Okay. Tutaj widzimy jego wypełnienie, czyli właśnie title, description, czyli ten content, który jest w tej karcie i ikona naszej aplikacji. I mam nadzieję, że używając tych właśnie viewsów stworzycie aplikacje, które będą przestrzegać schematu Android Weara, czyli w zasadzie tych prostych kart, prostych przejść pomiędzy aplikacjami. To powoduje naprawdę, że użytkownicy mogą mieć tą wrażenie, że całość tworzy jednak całość tworzy całość, to nie jest dobre, że nasza aplikacja jest zgodna i użytkownik nie ma wrażenia oderwania od całego systemu tych powiadomień, gestów i takich bardzo prostych akcji, jedna akcja na ekran.
W zasadzie już koniec. Tutaj mam małe ogłoszenie. Ja jestem też organizatorem Mobile Central Europe, to jest konferencja, która ma partnerstwo z Mobilization. I dzięki temu chciałbym Was serdecznie zaprosić, jest kod na to zniżkowy, także tak, możecie sobie go zapisać i użyć najchętniej. Mamy tam bardzo dużo speakerów od Androida i iOS-a również, także to nie jest jakby konkretnie androidowa konferencja. Mamy kilku naprawdę takich rockstarów od Androida, od bezpieczeństwa na przykład, także tutaj warto, myślę, zajrzeć do nas. Mam też karty wizytówki z kodami tutaj u siebie zniżkowymi, także zapraszam po nie. To wszystko, co chciałem wam przekazać o viewsach, także teraz bym czekał na jakieś pytania od was i mam nadzieję, że... O. Okej, to nie jest dobre. Pytania. To jest przede wszystkim to.
Znaczy mam takie pytanie na temat współpracy ewentualnej z innymi platformami niż Android. Czy jest coś takiego możliwe?
To znaczy...
Czy iOS-a czy Windowsa można podłączyć?
Bo chyba... A tak, okej, dobra. Powtarzając pytanie, pytanie jest, czy Android Wear, jeśli dobrze zrozumiałem, działa z innymi systemami niż sam telefon z Androidem. Nie, na dzień dzisiejszy niestety nie ma takiej możliwości. Nie wykluczam, że tak się stanie. Na przykład tak stało się z Google Glassami, że je można podłączyć do iPhone'a i działają tak samo, jak to jest na Androidzie. Okej, kolego?
Czy można użyć w aplikacji pod Android Wear czujnik typu pulsometr czy jakiś żyroskop?
Pytanie jest, czy w aplikacji możemy użyć sensorów typu pulsometr, żyroskop i tak dalej. Tak, oczywiście mamy do tego dostęp. Możemy zarówno wywołać zapytanie intent do pulsometru i sprawdzić puls użytkownika w każdym momencie. Możemy też, może lepszym sposobem jest skorzystanie z Google Health, Google Fit, przepraszam, czyli całego API, które jakby zbiera te informacje o naszym aktywności czy naszym pulsie i wtedy mamy dostęp też do historycznych danych. To jest, myślę, lepszy taki sposób dostania się do tych danych. Do żyroskopu też mamy dostęp i do akcelerometru tak samo jak to mamy na telefonie, także te same jakby sposoby, listenery i tak dalej. Okej.
Ja mam takie w zasadzie dwuczęściowe pytanie. Po pierwsze powiedziałeś, że kod daje możliwość rozpoznawania kształtu ekranu, a czy są również takie buckety dla layoutów do tego, jak mamy normalnie tam HDK i Quick, Normal i tak dalej.
Mhm.
A drugie pytanie, czy zegarek posiada swoje settingsy, a nie, to czy z telefonu bierze na przykład settingsy do lokalizacji i tego typu rzeczy?
Ok. Pierwsze pytanie jest, czy jest osobny folder dla layoutów na okrągły i na przykład kwadratowy wygląd zegarka? I odpowiedź na to jest niestety nie. Czy niestety. Poszli ścieżką właśnie, że my, deweloperzy, musimy w zasadzie na poziomie kodu zajmować się tym problemem i na poziomie layoutów, czyli używać właśnie tej struktury Wear Views Tab i Box Layout, Box Inset Layout i po prostu w tym miejscu już jakby troszeczkę dalej to zepchnęli ten problem. Nie wiem, czy jest to do końca podyktowane. I drugie pytanie jest, jeśli możesz powtórzyć?
Czy zegarek posiada swoje settingsy, a
Tak. Okay. Czy zegarek posiada swoje settingsy i ustawienia? Tak, zegarek posiada swoje ustawienia, czyli możemy zdefiniować na przykład, że niektóre karty są cały czas na wierzchu, możemy zdefiniować jego język. Możemy też, mamy tak samo informację about, tak jak to jest w Androidzie i możemy, jeśli klikniemy 5 razy na build version, to mamy dostęp do developer settings z poziomu zegarka. Czy jest swoja, czy lokalizację bierze z telefonu, w sensie get locale, nie wiem. Musiałbym sprawdzić. To po prostu.
chodzi też o ustawienie lokalizacji, język i tak dalej, że na przykład telefon mamy polskie ustawieniu, natomiast na zegarku mamy angielski.
Możemy ustawić inny język na zegarku niż na telefonie, z tym nie ma problemu.
A czy w ogóle wiadomo coś, jak Wear będzie współpracował z Android for Work?
No. Czy jak Wear będzie współpracował z czym?
Android for Work.
Android 4.
Work, for Job, czy jakoś to było for Business, no taki Samsung, to coś w podobie Samsung Notesa.
To chyba nie znam tego produktu.
Okej.
Okej.
Ja mam pytanie, nie wiem, czy może to było na poprzedniej prezentacji, byłem na niej, więc jeżeli tak, to przepraszam. Jeżeli chodzi o komunikację pomiędzy zegarkiem, pomiędzy taką kartą i opcjami na zegarku z telefonem, czy to jest jakoś transparentne, czy...
Tak, to myślę, ok, powtarzając pytanie, czy jak jest zrobiona komunikacja pomiędzy naszymi częścią aplikacji na zegarku a telefonem, tak? Dobrze zrozumiałem? Ok. To jest bardzo dobre pytanie i to jest w zasadzie temat na zupełnie osobną prezentację, ponieważ jest on spory. Streszczając go troszeczkę, to jest, używamy Google Play Services, wywołujemy sobie, mamy nasz dataset, który jest dzielony pomiędzy naszą aplikację na telefonie i naszą aplikację na zegarku. I na przykład na zegarku wywołujemy listenera, który dostaje za każdym razem, jak dane zostaną zmienione w tym datasecie, to dostaje powiadomienie i wtedy możemy sobie na przykład sprawdzić, która dana została zmieniona i na przykład uaktualnić nasz wygląd. A możemy też to zrobić w drugą stronę, czyli możemy ustawić listenera na zmianę danych na telefonie, a z zegarka wysyłać te dane do telefonu.
To też jest, ten sposób służy do własnych notyfikacji. To jest coś, co pewnie Wojtek powiedział na poprzedniej prezentacji, czyli możemy zrobić domyślnie notyfikację z telefonu pojawia się na zegarku. Pytanie, co jeśli byśmy chcieli zrobić naszą notyfikację tylko na zegarku i to nie jest do końca jakby rozwiązane przez Google'a. Tutaj jest taki troszeczkę obejście tego problemu, czyli właśnie robimy ten dataset, który jest pomiędzy telefonem a zegarkiem i po prostu na samym zegarku informujemy zegarek danymi, że na przykład X z takimi danymi i na przykład z takim pending itemem i zegarek sam lokalnie stworzy tą notyfikację i ją wyświetli. Ona wtedy wyświetli się tylko na zegarku, także to jest też takie ciekawe użycie tego Google Play Services na krawędzi pomiędzy telefonem a zegarkiem. Jakieś jeszcze pytania?
W sumie mam pytanie, na poprzedniej prezentacji dowiedzieliśmy się, że jest streaming, znaczy streaming, no, zegarek pokazuje odtwarzane media, multimedia z telefonu, na przykład muzykę, a czy sam da radę odtworzyć na przykład wideo lub jakieś może animacje, NGL na przykład?
Mhm. Myślę, że nie byłoby z tym problemu, ponieważ możemy na tym stworzyć normalne nasze aplikacje z Androida, tylko po prostu powinniśmy brać pod uwagę wygląd i wielkość samego urządzenia. Ale jako przykład mogę powiedzieć, że znajomy stworzył Flappy Birda na zegarek i to działa. Jest też, został uruchomiony normalny emulator z Androida, nie pamiętam, która nazwa, i na nim został odpalony Windows 95. Także tutaj nie ma takich ograniczeń narzuconych jakby, że musimy się ograniczyć. To jest całkiem mocne urządzenie, jeśli chodzi o podzespoły, w sensie tak. Było jeszcze jedno pytanie tutaj. Okej.
Sposób tworzenia tych watchaface wiadomo, czy to w Javie, czy to jakiś skrypt.
Okej, pytanie jest, czy jeśli źle zrozumiałem, to popraw. Jak wygląda tworzenie watchface'ów, czyli tych wyglądów tarczy zegarka w zasadzie takim ogólnym ujęciu? Tworzymy je tak samo jak każdy inny wygląd nasz activity. Po prostu to activity definiujemy z inną itentem w manifestie i dodajemy do niego inny troszeczkę atrybut, dodajemy też do niego preview, żeby użytkownik, wybierając watchface'y, widział, jaki jest podgląd naszego cyferblatu.
Prezentacja omawiała layouty, które są dostępne na Zoomie przy aplikacjach, które są uruchamiane na zegarku, ale zegarek może też wyświetlać notyfikacje z telefonu i czy tam też mamy jakąś możliwość sterowania wyglądem.
Mhm.
Notyfikacji tej, która się wyświetli po stronie zegarka.
Pytanie jest, czy zegarek, wyświetlając powiadomienie na naszym telefonie, może w odpowiedzi, czy...
Znaczy nie, telefon wyświetlając powiadomienie na zegarku, czy może sterować wyglądem?
Okej. Czy telefon, wyświetlając powiadomienie na zegarku, może sterować wyglądem tego powiadomienia?
W jakim zakresie?
Jeśli zrobimy to w wersji prostej, czyli użyjemy po prostu notification, to jest to zwykłe notification androidowe, czyli możemy tam zmienić ikonkę, content, title, ale też możemy dodać czy zmienić na przykład guziki do akcji i one zostaną wyświetlone wtedy jako dodatkowe ekrany do tej notyfikacji, czyli jeden guzik, jeden ekran, ta zasada. Ale możemy też to zrobić troszeczkę to właśnie bardziej zaawansowaną metodą, czyli możemy właśnie stworzyć ten Google Play Services dzielone danymi pomiędzy telefon a zegarek, poinformować zegarek, że powinien wyświetlić notyfikację o właśnie takich parametrach. Po stronie zegarka stworzyć zupełnie swoją aplikację, która zostanie na przykład, ma ten sam wygląd, właśnie ten card frame czy card, użyjemy wtedy card frame'u dokładnie i wtedy możemy zdefiniować sobie zupełnie cały wygląd tego powiadomienia od zera i ono nie zostanie wpasowane pomiędzy inne istniejące notyfikacje, ale zostanie wywołane na wierzchu, czyli użytkownik będzie miał takie wrażenie, że to jest to samo, powiedzmy. Troszeczkę takie oszustwo, ale
Ale to już wymaga napisania też aplikacji na
tak. Wtedy musimy napisać naszą aplikację na zegarek. Może to się całkiem drastycznie zmienić w wersji 2.0 po prostu Android Wear SDK, bo tam są przewidywane właśnie takie udogodnienia. Jakieś pytania jeszcze? Ok, jeśli nie, to bardzo dziękuję. Zapraszam jeszcze po te wizytówki i to wszystko z mojej strony. I kubki dla najbardziej aktywnych pytań, także zaraz osobiście rozdam, także wychodźcie powoli. Dziękuję.